Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Shakes and Fidget. Zapomniałem sprawdzić, czy się gra nagrywa. Dzisiaj mówię tak bardzo blisko mikrofonu, centralnie tak jak wczoraj. No ale to ja jestem przesunięty mikrofon bardziej, znaczy ja jestem bardziej przesunięty do mikrofonu niż mikrofon do mnie. Więc no lekki minus, lekki minus, ale dalej nie mam pojęcia po prostu, co jest z tym mikrofonem nie tak. Raczej na pewno jest to problem z OBS-em, dlatego że no mówię, no na innych jakby platformach, w sensie jeżeli streamuję na Twitchu, to nie mam tego problemu, więc jest to chyba problem z OBS-em. Podejrzewam, jak nagrywam po prostu cokolwiek, cokolwiek, to centralnie mi nic nie idzie. W sensie no muszę mieć bardzo blisko mikrofon swoich ust, żeby było cokolwiek słychać. Wczoraj nie było niby słychać tych takich plunięć i tak dalej, że jestem jakoś blisko tego mikrofonu, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, a że nawet będzie jeszcze lepiej. Trochę pozwoliłem sobie ten mikrofon przekręcić, żeby miał ten głośniczek, który jest w środku blisko ust, więc właśnie to zrobiłem. No i co, no nie wiem, no nie wiem, no ja będę dalej z tym mikrofonem walczyć, jeżeli macie jakieś propozycje, co to może być, mieliście podobny problem czy coś, zachęcam do pisania, no bo naprawdę przyda mi się to masakrycznie, a no mówię, no ja mam z tym problem i to ogromny. Dobra, polecimy sobie najpierw sobie z podziemią. Bo mamy jeszcze wartę, więc najpierw sobie porobimy jakieś takie, wiecie, codzienne rzeczy, które i tak będziemy mogli, znaczy będziemy musieli zrobić, a można je zrobić z wartą, więc tak, więc sobie polecimy. Tu sobie myślę, że najpierw ulepszymy naszą postać, bo chcę pod kwestią życia ją ulepszyć, żeby dolecieć do 60 milionów, bo 60 milionów to już by była naprawdę gruba kwota. Nie wiem, czy kurde, przez to, że ja ten mikrofon miałem tak odwrócony, to czy może to nie wpłynęło jakkolwiek na kabel i czy teraz nie będzie lepiej, bo może, jak sobie tak teraz myślę, przepraszam, słychać? No ale może, kurde, coś jest z tym kablem, ze statywem, bo statyw też nie jest najdroższy. Umówmy się. Statyw kupiłem po kosztach i nie będę ukrywać. Statyw wziąłem z najniższej półki, jaki był. Więc trzeba to też zmienić, ale to później, na razie mam inne wydatki. No nie wiem, no nie wiem, umówmy się, że na razie będzie to po prostu tak wyglądać, a potem się zobaczy, mam nadzieję, że podczas The Foresta nie będzie mi to przeszkadzać w gameplayu, a wam w odcinku.
Tutaj sobie zaatakujemy. No i mówię, no mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy na dniach, tak? Bo najważniejsze, że chyba podczas streamów nie ma tego problemu, także to chyba najważniejsze, bo tak jak jeszcze podczas odcinków mówię, mogę mieć i mikrofon po prostu blisko ust, podczas The Foresta będzie gorzej, ale ogarnię to. Podczas streamów nie jestem w stanie zapanować nad mikrofonem, bo gdzieś tam gadam czatem, gdzieś gram w CS-a i tak dalej, i tak dalej, no więc po prostu podczas streamów ten mikrofon musi być piękny. Tak samo w sumie teraz The Foresta, no ale mówię, no The Forest jeszcze jakkolwiek idzie ogarnąć. Dobra, wracając do tego, co powinniśmy zacząć. Mamy weekend za niedługo. Pewnie wy to oglądacie w weekend, bo ja to nagrywam w środę. A nie, to wy to jeszcze oglądacie w czwartek. Aczkolwiek w czwartek, no to już jeden dzień jest do weekendu, a także w przypadku promocji na grzyby na oficjalnej stronie Shakesa możecie zamiast czekać do piątku kupić te grzybki w większych procentach taniej po prostu na ich oficjalnej stronie o ten jeden dzień szybciej. Więc w czwartek zamiast piątku, więc myślę, że idealnie ten odcinek się złoży. No i dobra, tutaj sobie zagramy jeszcze w te kości i zaraz przejdziemy do tego, co nas w ten weekend czeka. A natomiast czeka nas tak, gotowi na spektakl? Oto jest do was pytanie, czy jesteście gotowi na spektakl? Ponieważ cyrk objazdowy rozbije swój ogromny namiot w mieście w ten piątek 18 października. Mamy dzisiaj 16, czyli w ten piątek 18 października cyrk objazdowy rozbije swój namiot. Codziennie rzucaj wyzwanie 10 artystom i ich przerażającemu konferencjerowi, aby wygrać fantastyczne nagrody i zdobyć tytuł Wesołego Dnia. A nie, Wesołka Dnia. Czy jesteś gotowy na najlepsze show? Z tej okazji od piątku do niedzieli aktywne będą następujące wydarzenia, bla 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 bla. Za chwilę się zatrzymamy przy tym spektaklu, ponieważ jest to chyba, o ile się nie mylę, nowy event. Jest to event tak cyrk objazdowy i jest to coś z tego, co zrozumiałem przynajmniej. Jest to coś pokroju cyrku na kółkach, tylko, znaczy lochu na kółkach, tylko loch na kółkach ma to do siebie, że trwał przez cały weekend i mieliście chyba bodajże cały weekend na zbicie 10 pozów. One się nie resetowały. Tutaj, jeżeli dobrze rozumiem, to te bossy będą się resetować codziennie, więc codziennie będziecie mogli 10 bossów ogarnąć. Dla osób jak najbardziej, dla osób eko jak najbardziej, dla osób free to play jak najbardziej, aczkolwiek podejrzewam, że będą mieć lekki, lekki problem ze zbiciem tych 10 lochów. Tutaj już możemy sobie zobaczyć, gdzie się będzie znajdować ten cyrk objazdowy, więc podobnie jak ostatnio z cyrkiem, znaczy z legendarnymi lochami, to podobnie to bardzo wygląda. No dobra, ja tutaj się przebiorę. No i co, no nie wiem, no to sam nie wiem tak naprawdę, czego oczekiwać od tego lochu. Sam nie wiem, czego oczekiwać od tego lochu, ale jeżeli dobrze to rozumiem i jeżeli jest to po prostu coś pokroju lochu na kółkach, tylko że można 10 razy dziennie zbić tego bossa, a nie tylko 10 razy na cały weekend. Jak dla mnie? Bardzo fajnie. Nie wiem, czy będą lepsze nagrody, czy takie same. Podejrzewam, że takie same. No ale myślę, że i tak dobrze. W sensie dużo osób tak narzeka na ten loch na kółkach i tak dalej, że nie wiem, że to miało... Zrobiłem coś by mi sobie, przepraszam za to. Że to miało być coś lepszego, że każdy się na coś lepszego nastawiał i się zaopatrywało i tak dalej. Ale ja szczerze na to nie narzekam, ej. Bo nawet dla osób free to play jest to fajny, dodatkowy event, bo jest to jakby nie robione raz w rok, znaczy raz na rok, tak jak na przykład legendarny loch, a jest to robione, no, dosyć często. Dosyć często i po prostu zamiast na przykład, nie wiem, lub nawet dodatkowo, zamiast dodatkowego złota w misjach czy coś, macie sobie taki loszek do zbicia, więc i exp, i goldzik, to tak zwane, także no, a to jest chyba nawet dodatkowo po prostu mają często te lochy na kółkach, z tego co się zorientowałem. No tutaj mi ta misja naprawdę i poszła, naprawdę je zwarzywiłem. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, no ale tak czasami bywa. No ale no, więc dla mnie mówię, no ja uważam, że jest to jak najbardziej spoko opcja, dla mnie jest to okej. Dajcie znać, co wy uważacie. No, mi się to osobiście podoba. Mi się to osobiście podoba, nie będę ukrywać. Także no. Także jak chodzi o to, to to wszystko. Mi wszystko, co ja wiem. I motorzysta daj mi znać poza odcinkiem, tak jak go prosiłem na jednym z ostatnich odcinków, czy to jest prawda w tym, że oddaje wam kowal jakby 100% materiałów, jeżeli rozmontujecie tutaj przedmiot, który był przedtem ulepszony.
Otóż i tak, i nie. Ponieważ łuki trochę wolno budować sobie nie wszystkie materiały, aczkolwiek i tak jest to bardzo na plus, bo oddaję wam naprawdę dużo tych materiałów. Oddaję wam wszystkie kryształy. Oddaję wam wszystkie kryształy, a metalu oddaję wam trochę mniej. Aczkolwiek metal też bardzo często można zdobyć podczas gdzieś tam tutaj naprawdę dzisiaj zważyłem te popielki i tak dalej, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo to jest tylko i wyłącznie tak dlatego, że dzisiaj mi się internet w telefonie skończył i nie miałem jak tego zrobić. No więc ogólnie co chciałem powiedzieć? A, ogólnie, że wam to całe kryształy, jakie macie, oddaję, aczkolwiek metal nie. Tylko że ten metal możecie tak samo sobie zdobyć podczas oglądania gdzieś tam streamków shakesowych, ich tam oficjalnych i tak dalej, i tak dalej, więc no i ten metal po prostu zawsze jest go więcej niż kryształu, więc myślę, że i tak jest to opcja na plus, i tak jest to jak najbardziej fajna sprawa. No i co? No i dlatego też kolejny powód, żeby oglądać moje odcinki oczywiście, tak, no bo się zawsze dowiecie jakiejś ciekawej rzeczy pomocnej w rozgrywce. Dobra, ja już nie gadam, ja już nie gadam, tutaj sobie tą postać ogarnęliśmy, loch sobie omówiliśmy, także co, chyba czas najwyższy przejść na kolejną postać, na kolejną postać. Jeszcze sobie tylko musimy zrobić jedną misję, bo dostaliśmy. O czym nie wiedziałem, że dostanę z publicznych misji, więc sobie możemy jeszcze jedną misję zrobić. No i lecimy już na inne konta. Dobra, tutaj niech będzie to tak. I mamy zrobione. No znowu mi, kurde, coś mi te misje dzisiaj nie siadają. Przepraszam, nie wiem, czy są rozkojarzone za bardzo, czy co. Ale coś mi nie siadają. Resztę oczywiście, bo nie chcę was tym zanudzać, bo wiem, że wy lubicie bardziej krótkie odcinki, patrząc na długości oglądania u mnie tych odcinków. Także no, nie chcę was tym zanudzać i po prostu sobie resztę tam jakiś pierdół codziennych zrobię poza odcinkiem, a z wami tylko będę gadać o tych najistotniejszych rzeczach, o tych najistotniejszych shakesowych zmianach, informacjach, których się dowiedziałem. No i po prostu będziemy tam razem robić wyprawy, lochy, arenę, no i różne takie, wiadomo, najważniejsze rzeczy, a jakieś rozmontowania u Kowala też jakby czasami będziemy robić, jeżeli się uda, a jeżeli nie, no to po prostu będę to robić też poza odcinkiem.
Także myślę, no, że większe sobie zrobimy na, ale takie, wiecie, pierdoły bardziej czasochłonne będziemy sobie robić poza. No, więc myślę, że i tak jakby to będzie na plus, no bo mówię, no patrząc na waszą oglądalność i tak dalej, wy bardziej wolicie u mnie krótkie odcinki niż te długie. No ja odnoszę takie wrażenie, jeżeli się mylę, to możecie mi poprawić w komentarzach, możecie mi dać znać. I chyba to by było na tyle, nie? Dobra, tutaj sobie no niestety za ładnie z tym hazardistą nie poradziliśmy, jak chodzi o grę w kości. Dobra, to możemy sobie tak zrobić, to tak. I to sobie zrobimy tak. Tutaj sobie zaatakujemy. Tak, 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 tak. I w ogóle, bo kurde, od paru dni jest afera z Buddą. Afera z Buddą. Możecie mi dać znać i co wy o tym uważacie. Ja, tak jak na początku wam powiem, tak jak na początku miałem Buddę za naprawdę fajnego chłopa, który po prostu no coś tam mu się udało na YouTube zbić, jak dużej ilości osób gdzieś tam, no wiecie, się czegoś zrobił dzięki temu YouTube'owi i w ogóle. I o dziwo, no z racji, że się tak dużo dorobił, to docenia, no i pomaga swoim widzom tam jakoś finansowo czy coś, robi jakieś loterie. Też jest to oczywiście sposób zarobku i to bardzo dużego zarobku, ale jednak, no ale tak jak miałem takie zdanie o nim, tak przez jedną osobę troszeczkę się u mnie to zdanie zmieniło. Nie wiem, czy to jest prawda, no ale wiele po prostu słyszałem od jednej osoby, która no pokazała mi takie argumenty, że nie jest to do końca taki świętoszek. Nie jest to do końca taki świętoszek. No ale tego nie wiem, jakby ja mówię, no ja go oglądałem czasami sobie gdzieś tam, no mówię, odcinki nagrywał spoko. Znaczy, nie śledziłem go na tyle, żebym jakoś się bardzo przejął odejściem z YouTube'a, aczkolwiek troszeczkę, tak troszeczkę zakuło, nie wiecie, o co chodzi, taki troszeczkę sentyment, że to się pojawił, że no kurde, szkoda, chłopak robił dobre materiały i tak dalej, fajnie się go czasami oglądało sporadycznie, no i szkoda, że odchodzi, nie? No ale mówię, no dostałem tam jakieś informacje po prostu, że gdzieś tam, a to o jakichś autach, a to coś. No nie chcę mówić jakie i tak dalej, bo sam po prostu nie jestem tych informacji pewny. No ale tam coś tam dostałem, no i nie wiem, czy wszystko robił na legalu do końca, czy nie.
No i wiecie, tak jakby dymał państwo, to jeszcze pół biedy. Ale tak trochę to w ten sposób ludzi. Bo jakby... Znaczy dobra, nie mówię, że jestem zwolennikiem dymania państwa czy coś, to nie, ale wiecie, państwo dyma nas, jeżeli gdzieś tam na jakieś mniejsze kwoty będziemy dymać ich, to i tak oni nas wydymają dwa razy za większą kwotę i po prostu im się to i tak zwróci. Przynajmniej póki jest taka władza, jaka jest. Ale nawet się kiedyś zmieni, patrząc na ten lud. No ale no, nie o polityce, nie o polityce. No ale mówię, no możecie mi dać znać, co uważacie na temat Buddy, jak to wygląda u was, czy się interesujecie tą sprawą, czy nie. No mnie to troszeczkę szokowało, jak się dowiedziałem tyle informacji o nim. Mnie to troszeczkę szokowało, aczkolwiek no słyszałem takie argumenty i tak dalej, że miało to sens, kleiło się to i tak dalej. No ale nikogo oskarżam, nie jest on jeszcze skazany w ogóle, pamiętajcie, nie? Bo dużo osób już mówi, że jest skazany i w ogóle nie jest skazany. <laughs> Na razie to czeka na wyrok sądu, w najgorszym wypadku, znając życie i znając prawo, to 3 miesiące posiedzi, potem pierdzielenie się, żeby odzyskać swoją własność, jak chodzi o pieniądze i tak dalej. No nie jest skazany. No nie. No ale teraz nic mu nie udowodnili. No ale mówię, no ja tam swoje się dowiedziałem, aczkolwiek i tak twierdzę, że jest to spoko chłopak. Bo o kurde, tyle co on jakby zrobił, wiecie, ja wiem, że pewnie to, jeżeli to co ta osoba mówiła, to nie było bezinteresowne, ale kurde, no pomógł tutaj domu dziecka, tutaj coś, wiadomo, zawsze coś. Fajnie się go ogólnie oglądało, nie? Słuchało, gdzieś tam jakieś informacje na temat motoryzacji zawsze powiedział. No nie wiem, no ogólnie ja nie wiem, co mam na temat tej sprawy uważać, bo najśmieszniejsze jest to, że ja się dowiedziałem tych informacji o tym Buddzie parę dni, dosłownie nie wiem, z 3 dni, potem zanim go zawinęli. Więc XD. Ale no. Ale no. No nie wiem, no ja tak mówię, no ja nie śledzę aż tak tej sprawy. Po prostu wiem, że gdzieś tam go złapali czy coś. Na razie się nie przyznaje i tak dalej. No ale no, dla mnie to go wypuszczą. Nawet jeżeli jakby to, co mówiła mi ta osoba, to jest prawda, to nie wiem, dostanie coś w zawiasach, może dozór elektroniczny, cokolwiek, nic więcej. Wątpię, żeby to było coś więcej. To po prostu zna polskie prawo, zna polskie prawo, no i bez dowodów i tak dalej, to co najwyżej mu mogą, wiadomo co. Jedyne, co by mu mogli zrobić, to za, nie wiem, blokowanie dróg czy coś.
Dobra, wyposaż się tylko w magiczne przedmioty. Bardzo fajnie. No. No, nie wiem, no mówię, no możecie mi dawać znać, jak tam wy się zaopatrujecie w ogóle na tę sytuację, no mówię, internet huczy w dniu, kiedy ja to nagrywam od paru dni o tej sytuacji. No i tak chętnie bym waszej opinii wysłuchał, nie? Chętnie bym waszej opinii wysłuchał. Bo ogólnie wiem, jak są ludzie, jakby ludzie zawsze będą coś tam, jeżeli się komuś uda, to zmyślać, coś tam mówić, że nie wiem, że on tam coś zrobił i tak dalej, a niekoniecznie jest to prawda, ale wiecie, zawsze warto znać i tą opinię. Dostałem za golda, więc bardzo fajnie, bo dzięki temu nie muszę się już pierdzielić w te streamy. Dobra. Na razie to sobie zrobimy tak, zostawimy i lecimy z misjami. Dostaliśmy tutaj pupilka, więc bardzo fajnie. Pierwsza misja i od razu pupilek. I lecimy sobie dalej. Udało się. Zdobyliśmy już punkciki na 3 gwiazdki. I lecimy dalej. Dobra. No i co? Mówię, no możecie mi pisać w ogóle zawsze to, co wam mówię, jak wyglądał dzień, jak tam u was, teraz właśnie, jak wybuchła ta sytuacja i tak dalej, to jak wy się zaopatrujecie na tą sytuację, co wy o tym myślicie i tak dalej. I co jeszcze możecie? Pisać ogólnie, czy wam się podoba odcinek, czy nie podoba, co byście zmienili, może macie jakieś pomysły na nową serię na kanale, cokolwiek. Nie mówię, ja naprawdę czytam te komentarze i każdy pomysł, każdy komentarz jak najbardziej przydaje. Także no co, no to by było chyba na tyle, nie? Jak chodzi o moje gadanie. No i też możecie w ogóle pisać, jak wy się zaopatrujecie na ten właśnie nowy event, ten cyrk jakiś tam, który, jak on się nazywa w ogóle? Nie, spektakl? Nie, cyrk objazdowy, cyrk objazdowy. To się nazywa cyrk objazdowy, więc możecie mi pisać jakieś tam rzeczy, których może ja nie wiem, o których nie wspomniałem na odcinku. Jeżeli tam będzie jakaś rzecz, o której nie wspomniałem, czy coś, to napiszcie was komentarz, żeby każdy widział. No i co? No i właśnie, możecie mi dawać jakieś informacje odnośnie właśnie tego cyrku, których ja nie wiem. I możecie mi pisać, czy wam się to podoba taki pomysł, czy nie. I co sądzicie na przykład o tym właśnie O tym właśnie lochu na kółkach, bo odwołałem się tak do lochu na kółkach, mówiłem, że no dla mnie on jest wbrew pozorom dobry, a wiem, że dużo osób go aż tak nie lubi. Więc z miłą chęcią bym wysłuchał waszej opinii, czy wam się on podoba, czy nie, i co wy o takowym lochu myślicie. Dobra, chyba to będzie na tyle, to sobie tylko sprzedamy, to sobie też sprzedamy, to sobie weźmiemy tutaj. Zastanowię się, na razie to zostawię, ale to na pewno tak zrobię, to też, to też, to też i to też. Dobra, tutaj mamy wszystko zrobione. 130 level w ogóle dobity, o czym zapomniałem. A od 100 levelu powinien być chyba pakiet, nie? Bodajże. Czy to było od dopiero jak się podziemie ukończy? Kurde, cholera wie, tak szczerze. Zapomniałem, może się będzie popytać, o właśnie. Jak to wygląda z tymi pakietami, chociaż tak sobie pewnie po odcinku sprawdzę. No i kurde, coś mi się wydaje, że od setnego levelu powinien być pakiet, a my już mamy 130 i dalej żadnego pakietu nie ma u nas na koncie. Nie ma. Nie ma, no. <laughs> Nie, no i... No kurde. No nie wiem, nie wiem. Musiałbym znowu poczytać w tych pakietach i pewnie to po odcinku zrobię. Sobie przypomnę, jak to wygląda, bo już kurczę zapomniałem. Bo mówię, no już za bardzo czasu nie ma na tego Shakesa, co dopiero na CS-a, żeby się tak zagłębić i tak dalej, bo tak naprawdę moja obecność przy kompie w ciągu tygodnia to wygląda tak. Siadam, odpalam Shakesa, odpalam nagrywanie, sprawdzam, czy ten mikrofon działa. Serio wam mówię, z ręką na sercu. Sprawdzam, czy ten mikrofon działa. Odpalam nagrywanie, nagrywam Shakesa. Pobieram w kontekście, tylko teraz się pobieram, mogę wam pokazać w sumie. O, pobieram filmik od montażysty, już zmontowany. Po odcinku go wstawiam na... Przynajmniej teraz to tak wygląda. Po odcinku go wstawiam na YouTube'a, albo w trakcie odcinka, zależy. No wiecie, ogólnie tak to wygląda. Jak się odcinek... Czekajcie. Oko. No więc ogólnie wysłałem ten odcinek na YouTube, wszystko ogólnie ten, pięknie, coś elegancuś. Wyłączam kompa i tak naprawdę ja w ogóle przy nim siedzę teraz. Serio, jakby to tak wygląda, nie? W ogóle nie mam na to czasu, totalnie. Ewentualnie zaloguję się tam na jakieś strony, które wam nie polecam, żeby odebrać sobie codzienny bonus za logowanie się za darmo, nie? Ale no, Odbieram bonus i wychodzę, nie? To jest jakby jedyne, co ja robię na kompie. A tak, no to, tak to wszystkich informacji do odcinków, jak naprawić ten mikrofon czy coś, no to ja się staram szukać po prostu na telefonie. Albo mówię, no poza tym kompem, poza tymi odcinkami, to siedzę gdzieś tam sobie oglądam YouTube'a, Netflixa, chociaż Netflixa już dawno nie oglądałem. Oglądam sobie YouTube'a i co? I się uczę, nie? Na sprawdziany czy coś. A tak to nic. Korki, treningi, chociaż teraz już treningów nie ma, ale od przyszłego tygodnia wreszcie wracam na treningi. Ja pierdzielę, nawet sobie nie wyobrażacie, jak mi tego brakuje. No to wreszcie wracam. No ale korki, szkoła, nauczenie się na następny sprawdzian, odcinki, wysłanie, a właśnie, to jeszcze pobranie odcinka i wysłanie montażyście, żebym miał. No kurde, lipa, nie? Lipa, nie mam na nic czasu. Kurde, powinien się przebrać, przepraszam za to. Dobra. No a tak to co? Chyba to już by było na tyle. Widzicie, udało nam się. To, co mówiliśmy jakby w poprzednim tygodniu, że ciekawe, czy nam się uda te grzyby zachować do następnego weekendu i tak, udało nam się zachować je do następnego weekendu na farcie prawie taka sama liczba w sumie, więc bardzo fajnie. I po prostu przeczytać, co jest w ten weekend. Także są szalone grzybowe żniwa, czyli więcej grzybów za taką samą cenę. Pamiętajcie, że na stronie Shakesa macie je tanie, link do tej strony zawsze u mnie w opisie, pod każdym filmem Shakesa. Więc opłacało się ten tydzień jeszcze wytrzymać, czekać i nie doładowywać tych grzybów. Się upiekło nam i udało. Epickie szaleństwo zakupowe, czyli że po prostu w zbrojowni czy w gabinecie magii będą dostępne epiki. Prawdziwa profesja PD, czyli więcej PD za wyprawy i za tą akademię we twierdzy. Festiwal farciarzy, czyli bodajże epiki, znowu to co było weekend temu, epiki u hazardzisty przy grze w kości. Kocioł w kuźni, czyli zamiast pięciu rzeczy do rozmontowania dziennie, przez weekend będziecie mogli rozmontować po 15, czyli piątek 15, sobota 15, niedziela 15. Serwer na SRS-y, czyli zamiast na przykład 30 aury za wsadzanie jakiegoś przedmiotu do toalety, dostajecie tej aury więcej razy 2, czyli 60 na przykład. No więc myślę, że jak najbardziej taki weekendzik na plus. No i co, możecie mi też pisać, co w sumie sądzicie o tym weekendzie i tak dalej, i tak dalej. No mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania, a jeżeli chcecie obejrzeć moją osobę w innej gierce, jak sobie radzi i tak dalej, niż Shakes and Fidget, to zapraszam na drugi kanał. Póki co jestem The Forest, ale będą też odcinki z innych serii. No więc mam nadzieję, że wam się podobało. Siemanaro, cześć!